Siema, z tej strony Cegła C, a dzisiaj sobie otworzymy trzy takie saszetki paczek kart piłkarskich. Jedna łapka w górę to jest jedna saszetka w następnym odcinku. No chyba że zostawicie za dużo łapek w górę, to zrobię tyle, ile mogę. Po prostu. No i zaczynajmy. Od razu weźmy sobie, ja nie patrzę, co tam jest. Ja nie widziałem, wy mogliście widzieć, ja się nie patrzyłem. Dobrze, dlatego zaczynajmy. Pierwsza karta z Liverpoolu. Alexander Arnold. To jest dobra karta. Tutaj mamy z Leicester City, PSG. O, Tottenham. Okej, to powtórka. Kapitan czy coś. Z Bayernu. Neuer. Mam już Neuera. <laughs> Tylko że w innej formie. Okej, tutaj nie obróciłem, więc już możecie widzieć. Kogo my tutaj mamy? Varane w Realu? Coś tutaj im poszło nie tak. A, bo te karty trochę starsze. Tutaj mamy Antoniego. I kolejną osobę z Bayernu. Van Dijk, powtórka! Powtórka tego. Mam już Van Dijk'a. No nie, najgorzej. Najgorzej. Widzowie, najgorzej. Ale zostały jeszcze nam trzy paczki. Oczywiście ja chcę najbardziej Lewandowskiego. Lewandowski to mój cel. Otwieramy kolejną saszetkę. Tak w końcówkę się brało, czy odkąd to się brało? Aha, dobra, biorę wszystkich tam tak. I po prostu myślę, że tak będzie git. Manchester United, Fred, kolejna powtórka. Manchester City. Okej, może być. FC Barcelona, a to taki. Kolejna osoba z United. Henderson, też powtórka ze Sportingu, czy jak to tam było? Nie, co? Villarreal. Możecie sobie popatrzeć te karty, później je wam pokażę mocniej. Okej. W Chelsea. Środek. N'Golo Kante. Zjecha, okej. Obrońca. Harry Maguire! Mamy tutaj najlepszego obrońcę na świecie. Dziękuję. Już wygrałem życie. Manchester, Paul Pogba. Kolejna powtórka. No i Isak. Też powtórka. A akurat Isaka to dropnąłem chyba w tamtym odcinku, więc no nie jest najgorzej, ale też nie jest najlepiej. Dobrze, tutaj odłożę sobie na bok. Dzisiaj tylko trzy saszetki, tak jak mówię, bo mam pełną pakę tych kart, dlatego można sobie pootwierać. Kolejna paczka.
Daj mi to. I to normalnie tak? Aha, bo ja to... Dobra. Zaczynamy. Izak! No nie wierzę. No co to jest? Dobrze, nie będę się denerwował. Izak to Izak. Z Leicester City, bo otwieram z tej lepszej strony. Vardy. No, takie średnie te karty, ale nie jest najgorzej. Dzeko tutaj mamy. Okej, tutaj już same te takie, bo tam na początku otworzyłem te lepsze, a tutaj mamy Tottenham i ktoś z tego. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to łapka w górę. A no i tyle. A nie, jeszcze miałem pokazać. Mam tego Van Dijk'a, ale to powtóreczka niestety. No niestety, powtórka. No i zaczynamy tak. Van Dijk. Kto to jest? Nie wiem. Antony. Varane jeszcze jak grał w Realu. Neuer, tylko taki zwykły. Alexander Arnold Trent. Tutaj tak szybko po prostu Izak. Pierwszy Izak. I drugi Izak. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to łapka w górę, subskrypcja, a i tyle ile łapek w górę, no to tyle otworzę następnych paczek, czyli Wy tak naprawdę wybieracie, ile ich otworzę. Jeżeli będzie powyżej, uznajmy 5, nie, nie może być powyżej 10, czyli jak dobijacie nawet 11, to otworzę, albo nie, żeby to było więcej odcinków, no to do 5, czyli zostawicie jedną łapkę w górę, uznajmy macie na to tydzień, zostawicie jedną łapkę w górę, otworzę jedną paczkę i tak do 5. No, jeżeli odcinek Wam się spodobał, no to łapka w górę i komentarz, a ja się z Wami żegnam i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z otwierania kart, także cześć!